Obecnie temat dronów, które latają nad New Jersey, nad Niemcami, nad Wielką Brytanią, zwłaszcza nad bazami wojskowymi, nie tylko, jest tematem numer jeden ogólnie na świecie. Powiem tyle. Według mnie może to być obcy rząd, który szpieguje tym samym konkurencję. Dwa, może być to obcy rząd z kosmosu, który nas wszystkich szpieguje. Trzy, może to być sztuczna inteligencja, która dokonuje rozpoznania i oceny naszych sił militarnych, a jak już zrobi co trzeba, to dokona wiadomo czego, czyli Dzień Sądu jak w Terminatorze. Cztery. Nie mogę się wypowiedzieć, bo nie wiem nic na ten temat. <clears throat> A szczerze mówiąc, oglądałem wszystkie te filmiki, na których coś widać i na pewno mogę powiedzieć, że większość z tych filmów to nawet nie jest U F O, tylko cywilne.